Siema, moi drodzy, ogólnie słuchajcie, nagrałem już ten odcinek i koniecznie go zobaczcie do końca, bo naprawdę to, co się działo, słuchajcie, tutaj to był prawdziwy odpał. Naprawdę udawałem bogacza na serwerach dla skamerów i zobaczcie, co się stało, w ogóle zobaczcie na to naprawdę. Siema, siema, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Remi i słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj pomyślałem, że zrobimy naprawdę, naprawdę mocny film. Otóż, moi drodzy, dzisiaj zrobimy film o tym, że pójdę na jakiś, moi drodzy, ultra, ultra biedny serwer, tam gdzie po prostu będę albo najbogatszy, albo po prostu będą sami biedacy i, moi drodzy, postanowiłem, że zobaczymy, ile tam będzie skamerów, słuchajcie, jak będę mówił, że chcę się tradować, słuchajcie, ile ludzi będzie próbowało mnie oskamować, więc to będzie naprawdę mocne, więc pamiętajcie, moi drodzy, aby koniecznie teraz stawić łapę w górę i suba z dzwonkiem, aby koniecznie napisać pod tym odcinkiem w komentarzu wasz nick z Robloxa, ponieważ słuchajcie, jest ostatni, ostatni dzień konkursu, słuchajcie, na tego pięknego The Grim Reapera oraz, moi drodzy, na tego pięknego drugiego The Grim Reapera, więc jeżeli, moi drodzy, chcecie wygrać te piękne dwa Grim Reapery, to pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i wasz nick z Robloxa w komentarzu oraz możecie też być, moi drodzy, na Discorda, do którego macie link w opisie, i na grupę w Robloxie Jeremi Gang, gdzie są takie fajne koszulki, moi drodzy. W każdym razie, słuchajcie, na samym początku zrobimy sobie jakąś wróżbę odcinka i pomyślałem, że dzisiaj, słuchajcie, zrobimy taką wróżbę odcinka, że otworzymy sobie może jajko jednak, słuchajcie, w tech shopie, słuchajcie, i zobaczymy, czy wypadnie mi coś fajnego, słuchajcie, otworzymy sobie dzisiaj może tylko za sześćdziesiąt milionów i zobaczmy, czy wypadnie mi coś fajnego, więc uwaga, uwaga, zobaczmy, czy będzie coś fajnego, mamy, ach, Glibody jeden, to trudno. W każdym razie, moi drodzy, lecimy sobie i piszemy teraz, moi drodzy, bo tutaj ogólnie, jak właśnie pokażę wam tylko, bo ogólnie, słuchajcie, udało mi się znaleźć serwer, który jest w miarę, słuchajcie, biedny, ponieważ jestem tutaj, zobaczcie, najbogatszym graczem i generalnie mają tutaj dosyć mało petów te, te, te wszystkie osoby, więc pomyślałem, że tutaj właśnie spróbujemy, słuchajcie, wymienić i zobaczymy, ile skamerów będzie, ale może, słuchajcie, ktoś będzie naprawdę jakiś, nie wiem, haker, który nagle mi da jakieś super pety. Zobaczymy, moi drodzy, może dostanę jakieś super pety, a może, słuchajcie, ktoś będzie chciał mnie oskamować. W każdym razie, słuchajcie, zaczynamy, więc zaczynam pisać. W każdym razie, słuchajcie, zależy mi na tym, aby osoby na tym serwerze myślały, że jestem naprawdę jakimś mega bogatym graczem, bo zobaczymy, słuchajcie, ile osób będzie chciało mnie oskamować, więc uwaga, spiszmy na przykład tak. Elo, jestem mega bogaty, nagrywam na ty i się wymienię, więc <laughs> zobaczymy, słuchajcie, jak ludzie zareagują, czy ktoś w ogóle napisze, więc poczekamy sobie na chwileczkę, zobaczymy, czy ktoś mi odpowie. Co? Zobaczcie, Miko lol kropka p l na P napisał co, więc zobaczymy, może, słuchajcie, on będzie chciał się wymienić. A Wojty Pro Gamer jeden dwa trzy napisał też jestem bogaty, więc sobie, moi drodzy, no nie wiem, napisałem chcesz się wymienić, mam huge pumpkin cata, słuchajcie, zobaczymy w każdym razie, może tutaj będzie ktoś ciekawy, jakiś skamer albo ktoś bogaty. Ja mam huge cata, a Wojty Pro Gamer jeden dwa trzy napisał, że ja mam huge cata. Napiszę mu w takim razie ho na spa spawn. Napisałem wbij na spawn. Ej, w ogóle dobra, jest tutaj ten typek, zobaczcie. Jestem, okej. To ja napiszę mu w takim razie pokaż huge cata, więc napisałem mu w takim razie pokaż huge cata. Najpierw pokaż, <laughs> pokaż przez swoje najlepsze, bo nie wiem, czy mi się opłaca. Aha, słuchajcie, to ja może mu napiszę w takim razie e, wbij na Tech World. Nie chce mi się. Aha, napisałem mu wbij na Tech World, a napisał, że nie chce mi się. Aha, może słuchajcie, tam w ogóle dostępu nie ma. No dobra, no to, no to napiszę mu, że to są moje najlepsze pety, co tu widzisz, ale mam też huge pumpkin Kata nie przy sobie, więc go... Więc go nie wymienię. Napisałem, że to są moje najlepsze pety, co tu widzisz. Mam huge Cata, mam też huge Cata, huge Pumpkin Cata, ale nie przy sobie, więc go nie wymienię. Hymn, zobaczcie, gościu napisał w ogóle hymn, więc zaraz zobaczę, zobaczcie, no w ogóle jakieś słabe pety, ej, co to są jakieś, to są jakieś basic pety w ogóle. Znaczy może nie basic, ale takie dosyć słabe w ogóle, co z Tech Worldu, co prawda, ale no nie są jakieś super mocne, wątpię, żeby ten, to było najlepsze tego gościa w takim razie. Mogę ci dać za to huge Pumpkin Cata? Aha, gościu może, no dobra, no to napiszę mu w takim razie, no, no dobra, bardzo chętnie napisałem, więc no zobaczymy, jak mi chce dać huge Pumpkin Cata, to pewnie. Najpierw daj mi te pety, aha, czemu mam mu najpierw, ej, moi drodzy, co jest grane, czemu chcesz, żebym najpierw mu dał? Napisałem to może w trade nawzajem damy. Aha, ktoś mi wysłał w ogóle trade'a, więc zaraz zobaczymy, choć to nie jest ten typek, ale dobra, dam mu w takim razie to, to, to. Aha, gościu, aha, dobra, nie, dobra, to, zobaczmy. Aha, gościu próbuje mnie oskamować, nie, słuchajcie, niezłe, niezłe. Gościu próbuje mnie, aha, gościu próbuje mnie oskamować i co? I gościu chce, aha, niezłe, niezłe, słuchajcie, gościu już pierwsza, pierwszą mamy próbę, słuchajcie. Nie wiem, może gościu myślał, że jak mu na darmo to dam, nie wiem. Najpierw ty mi dasz, a ja ci go zaraz wyciągnę. Aha, słuchajcie, ale czemu? Pisałem, pokaż go może. Zobaczcie, gościu mi dał trade'a. Aha, no dobra, to w takim razie ja mu dam to, to, to i to i zobaczmy teraz. Zobaczmy, słuchajcie, na razie gościu mi nie chce w ogóle dać. Ej, co jest grane? Gościu mi w ogóle nie chce go dać. On go ma. Ej, zobaczcie, jak naciśniesz teraz ready, to on będzie w twoim ekwipunku. <laughs> Aha, słuchajcie, co jest? Gościu próbuje mnie oskamować, zobaczcie, ej! On teraz dał ready, zobaczcie, on teraz dał ready i on teraz, słuchajcie, chce. Ej, zobaczcie, gościu chce ode mnie to wycisnąć, on sobie próbuje mnie oskamować. Jak naciśniesz teraz ready, to on będzie w twoim ekwipunku, zobaczcie, on to zaakceptował. Czy jak nacisnę ready, to on, gościu, aha, niezły skamer, słuchajcie, niezły, naprawdę. Co jest grane, naprawdę, ten gościu, napiszę mu nieźle skamerze. Ja nie jestem skamerem. Daj hasło do konta, to ci udowodnię. <laughs> Co jest grane? <laughs> Co jest grane, weźcie! Gościu próbuje ode mnie właściwie wycisnąć hasło do konta mojego. A wcześniej próbował mi oskamować te pety, słuchajcie, nie, nieźły, niezły typek, słuchajcie, nie, ja z tego serwera uciekam, co jest grane tutaj, naprawdę? Ten gościu jest śmieszny. Napisałem mu naraz kamerze. Padaj pod grzybie brudny, co jest grane, gościu teraz obraża. Napisał, ej, zaraz, zaraz, co napisał, śmierdzisz jak ser, co jest grane, gościu mi teraz obraża, weźcie, nie, ja idę na następny serwer, co jest grane? Dobra, słuchajcie, jestem ogólnie na kolejnym serwerze, gdzie, słuchajcie, no nie jestem najbiedniejszy, bo ktoś ma dwa i pół tryliona petów w ogóle, wow. Ale jest dużo osób, które mają, słuchajcie, w ogóle jest jeden gościu, który ma jednego peta tylko. Ale jest tutaj, moi drodzy, trochę ludzi, którzy mają takie słabsze pety. W każdym razie, moi drodzy, tutaj też spróbujemy. Zobaczymy, moi drodzy, czy ktoś będzie chciał nas oskamować, albo coś nam może da. Zobaczymy, moi drodzy, może sobie w ogóle jakiegoś peta od tego gościa, co ma dwa i pół tryliona. W każdym razie, dobra, moi drodzy, piszemy. Słuchajcie, napisałem dwie wiadomości po angielsku i po polsku, ponieważ z tego co widzę, to jest dużo, słuchajcie, osób z, generalnie z zagranicy, więc zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie, a mam już pierwszego trade'a, zobaczymy zaraz. Napiszę, nie wiem, to, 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 to. Aha, nikt tam ktoś nic nie daje. Dobra, słuchajcie, to jest już dobra oferta. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie trafiłem wcześniej na parę serwerów, ale nic tam się nie działo generalnie. A zobaczcie, tu jakiś gościu w ogóle napisał coś. Ja, aha, ale, o, gościu jest z Polski, ja. Ej, jak on się nazywa? Zobaczmy, czekajcie.
Czekajcie, co? Co? Ej, ej, nie be, nie, niebezpieczny hooker? Ej, co jest grane? Ej, niebezpieczny haker. Napisałem do niego, jesteś bogaty? Ej, zobaczcie, troszkę się niepokoi. Czemu ten gościu ma jednego podstawowego peta? Jest totalnym, totalnym baconem. I, i słuchajcie, napisał, że chce trade'a, a no w sumie zobaczymy, może się trade'uje, ale zobaczmy, co on napisze w ogóle. Tak, hakerem jestem, pokazuję, że mam jednego peta, mam trzy tryliony. Co? A, aha, słuchajcie, że co? A, aha, bo troszkę zaczynam obawiać tego gościa, naprawdę. Dam ci Pegasusa za twoje pety, co jest? Ej, Pegasusa za moje pety, co on gada? Napisałem, to go pokaż. Ej, zobaczcie, niebezpiecznie haker dał mi trade'a, dobra. Ja to, słuchajcie, ja to ja się boję naprawdę. Dobra, zobaczmy w takim razie, co było. Dobra, ja w takim razie dam moje wszystkie pety, niech będzie. Najlepsze przynajmniej, bo już więcej już nie chce mi się klikać. I zobaczmy w takim razie, czy coś mi za to da. Aha, gościu to po prostu zaakceptował. O nie, o nie, nie, słuchajcie, to jest jakiś skamer. Mogę ci da- mogę cię nauczyć, jak się hakuje pety, podaj mi pasy do konta, co jest? Ej, to jest jakiś skamer i haker na dodatek. Napisałem mu w takim razie, czemu chcesz pasy w ogóle? Co jest grane? Czemu chcę pasy do mojego konta? To ci zhakuje Pegasusa? Zaraz, zaraz, co, co ten gościu pisze, że co mi zhakuje Pegasusa, jak mu podam pasy? Co jest grane? Ej, to jest jakiś totalny skamer. Daj, plus daj, plus daj, plus daj, co on pisze? Ej, co jest grane z tym gościem? Nie dam mu żadnych pasów, nie, bo nie dam mu żadnego hasła i loginu do swojego konta, on oszalał. Napisałem, nie dam ci żadnego hasła ani loginu do konta, oszuście. Zaraz, ten typek jest naprawdę, bo ja się go zaczynam troszkę naprawdę bać, ale to bardzo bać. Nie oszukuję, dziadusiu śmierdzielu, co jest grane? On mnie też zaczyna wyzywać. Napisałem, wywalaj z kamerze, kurczę, co ten gościu w ogóle sobie wyobraża? Sam wywalaj, nubusie. Aha, słuchajcie, czemu mnie nazywa od nubusów w ogóle? Co jest grane? Nie, słuchajcie, ja się tego typa naprawdę boję, ja od niego idę, on jest, on jest niebezpieczny w ogóle. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, to byłoby na tyle i oczywiście, moi drodzy, pamiętajcie, żeby ko nigdy, ale to nigdy nie dać się oskamować, słuchajcie. Bo sytuacje, które właśnie tutaj miały miejsce, to są, moi drodzy, sytuacje, w których ktoś próbuje was oskamować i nigdy, nigdy nie podawajcie nikomu swojego hasła, ani, słuchajcie, loginu do konta i nigdy, ale to przenigdy, słuchajcie, nie wierzcie, jeżeli ktoś wam oferuje, żeby, że wy mu dacie pety w tradzie, a on wam da coś kiedykolwiek indziej. Pamiętajcie, moi drodzy, tylko ten trade, który jest w grze, jeżeli tam widzicie, że ktoś wam coś daje i tylko to akceptujcie, bo naprawdę łatwo się w tych czasach nadać, słuchajcie, na scam. Więc to byłoby na tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że troszkę ten film będzie taki, słuchajcie, no trochę taki, moi drodzy, jakby i dydaktyczny, i troszkę, moi drodzy, takiego śmiechu, więc pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i elo, cześć, papa i siema.